Godzina czternasta w dniu na żywo T V N dwadzieścia cztery. Najnowsze informacje dla Państwa w sprawie piętnastolatki, która została znaleziona nieprzytomna z pięcioma promilami alkoholu w organizmie. Są już zarzuty w tej sprawie. Kto je usłyszał, jakie dokładnie, to wie Łukasz W. W Polsce powstanie stałe dowództwo piątego Korpusu Armii Stanów Zjednoczonych, zapowiedział to prezydent Joe Biden w Madrycie. I to także zapowiedź nowej strategii NATO i odpowiedź na rosyjską agresję w Ukrainie. Biden po raz kolejny też potwierdził zobowiązanie do obrony każdego centymetra kwadratowego NATO.
Wysyła.
Joe Biden mówił, że sojusz będzie przygotowany do odparcia zagrożenia z każdego kierunku, z lądu, z morza i z powietrza. I dodawał, Putin chciał finlandyzacji Europy, a będzie, będzie miał natoizację Europy. Między innymi właśnie poprzez wzmocnienie obecności w całej Europie, w tym amerykańskich sił w Polsce. Na to czekaliśmy, na to liczyliśmy. O tym mówił wczoraj prezydent Andrzej Duda, wylatując na szczyt, a Maja Wójcikowska Rosji na Ukrainę i dlatego teraz najnowsze informacje stamtąd dla państwa. Mówi się już o aktach terroru po prostu, o państwie sponsorującym terroryzm, jeżeli chodzi o Rosję, po tym, co wydarzyło się w centrum handlowym w Krzemieńczuku. I są nowe nagrania tego właśnie ataku, które pokaże państwu Małgorzata Mielc. Jest porozumienie kontrolerów lotów z kierownictwem Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. Taki jest komunikat, ale dokument podpisał tylko jeden z czternastu związków zawodowych. Co to więc oznacza? Strajkują kierowcy bydgoskiego M Z K, nie wrócą do pracy, mówią, dopóki nie otrzymają podwyżek w wysokości tysiąca złotych brutto. Ratusz mówi o buncie i nielegalnym strajku, ale fakty są takie, że tramwaje nie jeżdżą w mieście od piątku. Mariusz Sidorkiewicz, bo już za chwilę będziemy między innymi na Openerze nad morzem.